To mi się podoba.
Wodni panowie są blisko.
Pogadajmy o zleceniach.
Musisz nam pomóc. Zaginęło jedno z dzieci. Chłopak plątał się wszystkim pod nogami. Za tobą też łaził, ale zawsze wracał.
Może pożarły go wodne stwory.
Nie bluźnij! Na pewno porwali go druidzi. Oni zamieniają dzieci w driady.
No dobrze, rozejrzę się za malcem.
Słuchajcie mnie, albowiem przekazuję wam nauki trzykroć uświęcone. Kto ma uszy, niech słucha słów tradycji.
Wielkie drzewo, dziwne symbole, oswojone bestie, a nawet driada. Widać, zawitałem do gaju druidów.
Gwynblade. Gwynblade.
Gwynblade? Co to znaczy?
Biały wilk.
Znasz mnie?
Nigdy cię nie spotkałam, ale słyszałam o tobie.
Zapewne wiesz o mnie więcej niż ja sam. Straciłem pamięć i nie znam swojej przeszłości.
Może to lepiej? Są osoby i wydarzenia, o których lepiej nie pamiętać. Niemniej jednak współczuję ci.
Możesz mi jakoś pomóc?
Ja? Skądże? Nie znam się na leczeniu. Może moje siostry z Brokilonu mogłyby ci pomóc, ale Brokilon leży daleko stąd.
Opowiedz mi o driadach.
Naszym domem jest Brokilon, naszą panią Eithne. Żyjemy w zgodzie z lasem. Nikt nie potrafi poruszać się w gęstwinie lepiej niż my. Nikt też nie zna tak wielu leśnych sekretów.
Jesteście szczęśliwe?
Pod tym względem nie różnimy się od ludzi. Mamy swoje radości i smutki, chociaż nadchodzi nasz zmierzch. Wojna z ludźmi trwa, jest nas coraz mniej, a granice Brokilonu się kurczą.
Opowiedz mi o Brokilonie.
Brokilon to niedostępna dla człowieka puszcza. Ojczyzna Driad. Królowie ościennych krain pragną zagarnąć las dla siebie. Dlatego na granicach wciąż trwają walki między ludźmi i driadami.
Kto wygrywa w tej wojnie?
Nasze łuczniczki są niezrównane, ale pomyśl chwilę, Wiedźminie, i sam sobie odpowiedz na swoje pytanie. Myślisz, że długo możemy się opierać brutalnej i bezmyślnej sile, która uczyniła z ludzi władców świata?
Więc zgadzasz się z elfami i krasnoludami, które walczą o swoją niepodległość?
Z tymi dużymi dzieciakami? Oni już dawno zgubili sens walki. Pozostała im tylko żądza krwi i odwetu oraz pogarda dla ludzi. Nie widzą, że przez to sami stają się jak ludzie. My tylko bronimy domu Gwynbleidd. Nie próbujemy zepchnąć ludzi do morza.
Bywaj.
Słucham cię, wędrowcze.
Czy to nie wiwerny?
Wiwerny w rzeczy samej.
To niesamowite. Mogę spytać, jak udało się je ujarzmić?
Oswoić, Wiedźminie, oswoić. Ciężką pracą oczywiście. Z każdym zwierzęciem można się dogadać. Gwarantuję ci, że nie są naćpane i nie mają podciętych skrzydeł. Zresztą sam zobacz.
Nie było wypadków?
Poza jednym idiotą, który próbował umyć wiwernie zęby, nie mieliśmy żadnych problemów.
Pojmuję.
Chcesz spytać o coś jeszcze?
Bywaj.
Witaj w gaju druidów, wędrowcze.
Witaj.
Spokój i harmonia tego miejsca pozwalają mi oczyścić umysł. Przychodzę tutaj zawsze, gdy muszę zebrać myśli. Tu nawet wiedźmin jest mile widziany.
Jeszcze słowo o akceptacji mojej odmienności i odnalezieniu domu, którego nigdy nie miałem, a popłaczę się rzewnymi łzami.
Nie bądź cyniczny, człowieku. Ujawniasz tylko swoje kompleksy.
Zawsze chciałem spotkać elfiego psychoanalityka.
Spędziłem wśród was dziesiątki lat i znam ludzi na wylot. Jesteście równie skomplikowani jak konstrukcja cepa.
Dziesiątki lat. Jeśli tak długo obcowałeś z ludźmi, upodobniłeś się do nich bardziej, niż byś chciał.
I kto to mówi? Specjalista od potworów.
Widzę, że trudno cię przegadać. Jestem Geralt.
Jestem Yaevinn.
Porozmawiajmy chwilę.
Tak?
Rozglądam się za wiedźmińskimi zleceniami.
Miałbym do ciebie prośbę. Chodzi o list, który musi dotrzeć do Wyzimy. Niestety nie jestem tam mile widziany. Jako wiedźmin powinieneś poradzić sobie z potworami po drodze i uniknąć problemów ze strażą.
Komu trzeba przekazać list?
Gdybyś zechciał go dostarczyć do krasnoluda Vivaldiego i odebrać odpowiedź, byłbym zobowiązany.
I tak wybieram się do Wyzimy. Zrobię to dla ciebie.
Dziękuję.
Słucham.
Szukam zaginionego chłopca z wioski ceglarzy.
Nie widzieliśmy żadnego malca w okolicy.
Ceglarze twierdzą, że porywacie dzieci i zmieniacie w driady.
Czyś ty zgłupiał? Przyjmujemy tylko dorosłych. Mało kto wytrzymuje nasz styl życia. Dlatego Hierofant wyruszył szukać nowych kandydatów. Z dzieciakami są same kłopoty. A co do driady, to sam ją spytaj.
Bywaj.
Gwynblade.
Szukam chłopca z wioski ceglarzy. Mieszkańcy osady twierdzą, że został porwany przez druidów, którzy chcieli go zamienić w driadę.
Driady to tylko dziewczynki. Nie ma wśród nas chłopców ani mężczyzn.
Wiem, że to głupie, ale upewnić się chciałem.
Chętnie pokazałabym ci, skąd biorą się małe driady, ale...
Tak?
Chcę być wierna tradycji wyniesionej z Brokilonu. My, driady, bierzemy sobie mężczyzn tylko po to, żeby mieć z nimi dzieci. I nie wybieramy byle kogo. Tylko silnych i sprawnych osobników. Chcemy mieć pewność, że dziewczynki odziedziczą korzystne cechy ojca.
Jestem wiedźminem. Czego jak czego, ale braku sprawności fizycznej nie można mi zarzucić.
Wierzę, ale w dawnych czasach mężczyzna musiał udowodnić, że jest dobrym myśliwym. Przynieś mi skórę wilka. Sprostałeś zadaniu i udowodniłeś, że jesteś zdolnym myśliwym. Ale jest jeszcze jeden szkopuł.
Słucham?
Wiedźmini są bezpłodni, a my, driady, nie uznajemy seksu bez prokreacji.
Nawet seks bez prokreacji może być korzystny.
W jaki sposób? Wytłumacz.
Seks rozładowuje napięcie. Sprawia, że ciało i umysł lepiej funkcjonują, a więc są sprawniejsze.
Chyba masz rację. My, driady, musimy być czujne i sprawne, żeby bronić Brokilonu, naszego domu. Poza tym moje ciało jest dziełem natury i domaga się miłości.
Chcesz iść ze mną?
Tak, zostań na ten dzień moim mężczyzną.
In wetstrede kemwen kerme.
Ktoś ty?
Swój. Jestem Geralt, wiedźmin.
Czy swój, to się jeszcze zobaczy.
Z kim mam przyjemność?
Yaren Bolt, mówię w imieniu drwali.
Porozmawiamy?
Mów, przybyszu.
Macie jakieś zadanie dla Wiedźmina?
Okolica jest niebezpieczna, ale szczęśliwie bestie nas nie atakują.
Czyli nic.
Może miałbym zadanie dla kogoś, kto nie boi się ryzyka.
Zamieniam się w słuch.
W kilku miejscach na bagnach rośnie dwugrot. To rzadka roślina w okolicy i właśnie zaczyna się jej okres kwitnienia.
Rozumiem, że jest cenna.
Owszem, wytwarza się z niej narkotyk. Gdybyś zechciał rozejrzeć się po bagnach za kwiatami dwugrotu, obaj moglibyśmy zarobić.
Mam taplać się w błocie, narażać na niebezpieczeństwo, a potem podzielić się zyskiem?
Tak, ponieważ powiem ci, jak wygląda ta roślina i u kogo ją opchnąć.
Zatem pobawię się w zielarza.
Świetnie. Kwiaty dwugrotu są czerwone, podobne do kwiatów malwy. Rosną rzadkimi kępami na całych bagnach. Można je sprzedać przewoźnikowi, znajdziesz go na przystani. Jeśli będziesz miał problemy ze znalezieniem ziół, popytaj ludzi żyjących na bagnach. Może mają lepsze oczy niż ty. <laughs>
Zabieram się do roboty. Poszukam kwiatów i zaniosę je przewoźnikowi.
Dziwne miejsce. Te olbrzymy wyglądają, jakby zastygły nagle w trakcie wykonywania jakiejś pracy. To musiało stać się dawno temu. Ta budowla sprawia wrażenie, jakby zawaliła się pod własnym ciężarem. Bagna nie są chyba najlepszym miejscem do wznoszenia czegoś tak dużego.
Co?
Pozdrowienia od Yarena Bolta. Przynoszę zioła.
Nareszcie. Myślałem, że już się nie doczekam.
Proszę, oto 5 pęczków kwiatu dwugrotu, tak jak było umówione.
Oto 400 orenów i pozdrowienia dla Yarena.
Nie zapomnę pozdrowić.
Co?
Bywaj.
Jacyś chętni na drog?
Co to było?